O, siema. Przywitasz się nowy? No, może wiem, że to słabo słychać, ale dzisiaj em, zapraszamy na serwer Boxowy. No, to nie nasz. Gdyby to ten jest słabo dopracowany. Jak widzicie, no, to nie nasz serwer. Jak widzicie, jest dużo rzeczy, które można wymieniać, ale też tutaj mamy dużo setów. Nie będę ich po kolei pokazywać, o tak, tylko po prostu będę tu pokazywać i opisywać. Te wszystkie villagery odtąd to są sety. Też są sety. Też daję. To, to są przydatne itemy. Tutaj jest set inny, też inny. Na tych lisach też są sety, ale od tego lisa już się zaczynają netherite'owe. I um, tu jest są najlepsze, to jest najlepsze. Te sety są nie tak równo, że um, szesnaście, trzydzieści dwa, tylko na przykład szesnaście, potem jest dwadzieścia trzy. No. Tutaj są skrzynie, ukośnik kit, wpisujecie sobie. I tutaj macie te kity i tutaj po prostu macie daily, nie ma ukośnik daily. Jak chcecie wejść na spawna, to musicie ukośnik warp P V P, żeby to było i wszystko dużymi literami. Jak widzicie, um, to jest um, P V P, na której można sobie ma dużego naciska, także netherite to w ogóle nie widać. Ale taki, takie emeraldy to bardzo się opłaca kopać. Tak samo um, zbudowałem przed odcinkiem specjalnie, żeby zachęcić, nie tak. Um, no, takiego diglecika to my budowaliśmy dosłownie pięć minut. Wiem, że trochę nie było. O B Z prezentuje się tak. Patrzcie, to jest początek.
Tu jest koniec. Także nie za dużo. Miecze tu się dziwnie nazywają, nie ma jakiejś tematyki specjalnej. I uwaga, bo gdy ma się na przykład kilof, daj kilof, masz te, jak widzicie, nawet gdy macie kilof jedenastkę, który później jest przepakowany na hita, to bo ten serwer postanowił, że to będzie w strzałach. I tego się nie da. Ale kobl, kobla jak najbardziej, że no, tak samo jak ze wszystkimi rudami. No, wiesz, ten kilo. Jest ten kilo! No. Najbardziej się opłaca moim zdaniem kopać emeraldy. E, I P znajdziecie w opisie. Zapraszamy. I mam nadzieję, że zachęcę ludzi do grania na tym serwerze. To ja się z wami żegnam. Nara.